No, <clears throat> byli też oczywiście źli biskupi. Jeden z nich, poznański, <clears throat> Andrzej Czarnkowski, skazał trzech oskarżonych o herezję mieszczan na śmierć przez spalenie na stosie. I co się stało? Zebrała się katolicka szlachta. Ocalił ich zebrany pospiesznie oddział katolickiej szlachty. Wyobraźcie sobie. Później <clears throat> ten sam biskup szewca wydał na śmierć. Jego pałac otoczyło pospolite stuosobowe ruszenie uzbrojonej szlachty wszelkich wyznań, na czele którego stanęli najpotężniejsi magnaci i uwolnili skazanego po krótkim oblężeniu. <laughs> Niekiedy udało się biskupom katolickim kogoś zamordować. W 1556 niejaka Dorota Łazewska, oskarżona o kradzież z kościoła hostii, którą sprzedała jakiemuś Żydowi w celu wykorzystania do okultystycznych obrzędów, no wiecie ile w tym prawdy, nie? Bzdury, dyrdymały, została spalona na stosie w Sochaczewie. Egzekucja wywołała publiczne protesty, które z kolei ocaliły życie trzem Żydom, mającym podzielić jej los następnego dnia. Uratowała ich wspólna interwencja, słuchajcie, katolickiej i protestanckiej szlachty. Wspólna interwencja o wolności! Jeden ze znanych katolików, Jan Tarnowski, mówi, tu nie o wiarę, tu o wolność sprawa. Rozumiecie? Jaka to była inteligencja katolicka kiedyś? Tu nie o wiarę, tu o wolność sprawa. I oni razem z protestantami szli po wolność. I nie pozwalali nikogo skazywać za przekonania religijne, za twierdzenia sprzeczne z nauką Kościoła, za obrazoburstwo jakieś tam rzekome, za fałszywe oskarżenia bzdebilne, bzdurne, których wtedy było tak samo dużo jak i teraz. To była elita Rzeczpospolitej. I jak myślicie? Jak Bóg patrzył na to? Czytaliśmy Dzieje Apostolskie. Czytaliśmy o wolności, co Bóg powiedział. I Bóg dał najlepszy okres w naszej historii. To nawet nauczyciele Czarnka muszą ze zgrzytaniem zębów przyznać. Złoty wiek w Polsce. Największe błogosławieństwo w dziejach, kiedy mieliśmy taką elitę, kiedy mieliśmy taką wolność, kiedy mieliśmy tak odważnych protestantów i tak mądrych też katolików. Dawne czasy z głębi dziejów i tak dalej. Powtórzymy czy nie? No dobra, jedziemy na sąd. To już kończę, nie? Czy czas? <clears throat> No, oczywiście nie wszystko było pięknie, także po stronie umownie czy szeroko mówiąc protestanckiej, jeden z Arian rzeczywiście zachował się głupio, skrajnie głupio. I to wiecie gdzie? W Lublinie. Wyskoczył w trakcie <clears throat> jakiejś tam procesji Erazm Otwinowski, <clears throat> wyrwał prałatowi monstrancję podczas uroczystej procesji w Lublinie, rzucił ją na ziemię i podeptał najświętszy sakrament, wykrzykując wulgaryzmy. No, przed Trybunał Sejmowy stanął.
No, sprawa, widzicie, poważna. Groziła mu śmierć, zapewne. Jego obrony podjął się właśnie nie kto inny, jak ten, od któregośmy zaczęli. Mikołaj Rej. Obrona jest rzeczywiście, że tak powiem, elegancka. Rej wywodził, że gdyby Bóg został obrażony, ukarałby winnego. Otwinowski zaś powinien zostać skazany na zapłacenie księdzu, i tu cytat, grosza, by ten sam mógł kupić sobie nowe szkiełko i tę odrobinę mąki celem naprawy monstrancji i upieczenia nowej hostii. To jest Polska! Tak, przesadził, mógł se gadać co chciał, ale on wyrwał i zniszczył czyjąś własność i przeszkodził tam w tych ich obrzędach. No to musiał karę grzywny, pokryć koszty i tak dalej, żeby se ksiądz nawypiekał nowych tych i se tam pudełeczko nowe zrobił. A jakby Boga obraził, to niech Bóg się z nim rozprawia. My nie mamy kato Talibanu, mówi Rej, żebyśmy w sądach Boga musieli bronić. Pan